Jestem Łuki Gaming, ogłaszamy już po raz kolejny rekrutację do teamu, bo troszkę nam się team rozpadł, bo każdy wyjechał na święta i potem przez 2 tygodnie nie grali. A więc ogłaszamy rekrutację, jakby ktoś był chętny zobaczyć, sprawdzić się w tym teamie, bo naprawdę warto. Zaraz wam omówię, co jest, co oferujemy i co wymagamy. Naprawdę są fajne warunki. Nasz team dopiero się rozrasta i w kolejnych miesiącach naprawdę może być konkretny. Więc zapraszam wszystkich chętnych i dobrych, ogarniętych graczy. Więc tak, Team AIM rozpoczął rekrutację, zapraszam wszystkich oczywiście. Wymagamy doświadczenie na turniejach, ogar late, budowanie aim, granie weekendowych turniejów plus 30 winów. Granie weekendowych turniejów to ogólne turnieje jakieś grania, o pieniądze czy o jakieś punkty, czy coś tam. Ogólnie jakieś turnieje, czwórki, trójki, dwójki, solo. Plus 30 winów, żeby były te winy coś, żeby nie było tak, że masz 0 winów, bo to bez sensu. Oferujemy customy weekendowe turnieje o 500 V-Bucksów, serwer Discord, grupkę na Messengerze, partner do arenki i turnieji, ludzie do poznania, do pogadania, grania. Poprawienie umiejętności, sparingi z innymi drużynami, duże turnieje dla graczy o na przykład PSC, V-dolce od 500 do 2000. Na przykład jak już będzie z 20, nie wiem, tak z 30 osób w teamie, na razie jest 10. To jak będzie te 30 osób w teamie, to zrobimy po prostu jakiś turniej taki fajny, początkowy. O na przykład 1200 V-Bucksów. Więc jakby ktoś był chętny sprawdzić się w tym teamie, sprawdzić się w rekrutacji. Są trzy etapy rekrutacji, cztery etapy rekrutacji, przepraszam. Ale niektóre są takie prostsze. O, jest jakaś ścinka. Są trzy proste, jeden albo dwa proste etapy, a tak to chyba trzy takie trudniejsze. Pierwszy etap jest taki, że musicie ze mną wygrać best of three, czyli do dwóch zwycięstw. Przechodzicie do drugiego etapu, czyli ja się turtluję. Potem i musicie mi zabić do 3 best of three na turtlach. Trzeci etap wygląda tak, że musicie odpowiedzieć na pytania, na trudne pytania. A czwarty etap to przejść moją edit mapkę i zobaczymy, jaki wynik. Znaczy edit mapkę Slapiego może. Bo jest. Więc jakby ktoś chciał dołączyć, to zapraszamy. Nie wymagamy dużo, a oferujemy bardzo dużo, więc zapraszamy serdecznie wszystkich. I pamiętajcie, JT. Jebać TB. Nara.